Arkadiusz Knida, Sporty Walki.org. Jesteśmy z Łukaszem Demczurem, który stoczy swoją kolejną walkę 18 lutego na gali Poznań Fight Night. Witamy Cię, Łukaszu.
Witam Was bardzo serdecznie wszystkich.
To powiedz nam na początku, jak samopoczucie, jak się czujesz przed kolejną walką.
Samopoczucie jest ok. Cieszę się, że mogę zawalczyć znowu w Poznaniu i na tak dużej gali. A głód walki jest. Ostatnią walkę stoczyłem na koniec września, także już jest jakby trochę przymus walczyć.
Dobra, no to powiedz mi, bo już niedługo walka, będzie zbijanie wagi, to chyba trudny okres dla zawodnika.
Jeśli chodzi o to, to akurat w tej walce, bo późno się na nią zdecydowałem. Jakby mam taki umowny kategorię. Normalnie biję się do 66 kg, teraz startuję w 70, także wagi nie muszę w sumie robić, ale teraz przez pryzmat właśnie tego zbijania, co mówiłeś, to wiem, że no, tak jest łatwiej, ale też w sumie nie do końca, czy czasami się łapię na tym, że mogę sobie za dużo pozwolić na to.
Mhm. Mhm.
Na dietę, a wiadomo, że dieta dla zawodników, sportowców jest ważna.
To z jednej strony też źle, no bo wtedy tak jakby się nie ograniczał przez jakiś czas.
Tak, no najgorzej właśnie, nie? Trzeba cały czas mieć jakby ten plan, taki reżim delikatny i wtedy jest okej.
Mhm.
Ale ogólnie nastrój jest dobry, także nawet jakbym zbijał, podejrzewam, że dobrze by szło.
Mhm. A to najważniejsze. No to dobra, to przejdźmy do przygotowań. Jak one będą wyglądały? Może jakieś wyjazdy?
No, już w sumie jest 2 tygodnie do gali, także już nigdzie nie będę wyjeżdżał. Przygotowuję się razem z moim trenerem Grzegorzem Samolewskim oraz Mirkiem Biernackim. Tak trenuję w dwóch klubach, Samolewski właśnie Gym oraz Pankration Poznań. Dodatkowo zapasy prowadzi Michał Guza, prowadzi mnie indywidualnie.
Mhm.
Także no, tu w Poznaniu, tak jak do poprzednich walk. No i też kontakt z Mariuszem Mazurem, Samurajem, którego pozdrawiam, jest na każde moje, no, zawsze stara mi się pomóc i zawsze podpytuję, jak tam forma, czy coś robimy.
Mhm.
On jest z Podleszna, ja jestem z Poznania. Częściej on do nas przyjeżdża do Poznania niż my do niego, ale właśnie w takim składzie zawsze i teraz też przygotowuję się do tej walki.
To twoim rywalem będzie zawodnik z Białorusi, jak dobrze pamiętam, Aleksandr Liozny. Co udało się znaleźć na jego temat?
W sumie za dużo nie szukałem, robią to inni, ale też jakoś nie mogą, bez skutku chyba.
W ogóle nie lubię nigdy patrzeć na swoich przeciwników, oglądać ich nawet jak jest większy okres czasu do walki, czy jak teraz tu 2 tygodnie.
Mhm.
Po prostu trzeba wyjść, zrobić swoje, narzucić swój styl, nie dać się właśnie wciągnąć w grę przeciwnika. Tak według mnie powinno się walczyć.
Mhm. To znaczy, że należy do tych zawodników, którzy nie lubią oglądać swoich rywali przed walką.
Niekoniecznie. Lubię wiedzieć, co mój przeciwnik robi.
Mhm.
Na przykład trenerzy jak oglądają i właśnie robimy to samo na sali. Sprawdzamy właśnie, jest jakiś tam ustalony game plan. No wiadomo, że tak się też trenuje, żeby też na czymś kogoś złapać oraz też nie złapać się na tym, co ktoś robi dobrze. Ale jakoś tak nie potrzebuję tego, nie lubię oglądać po prostu.
Mhm. W ostatniej walce poprawiłeś swój rekord. Nie jest on już remisowy. To też chyba ważne i motywujące dla ciebie.
W sumie na ten rekord na początku jakoś zwracałem uwagę, bo <laughs> zacząłem od dwóch porażek, potem była wygrana i tak los się zmieniał, walczyłem w kratkę.
Mhm.
Teraz po prostu chcę dawać dobre walki i niby ten rekord jakoś ma później znaczenie, ale też są takie rekordy, gdzie na przykład chłopacy mają bardzo, bardzo wysoki bilans tych walk, a nie jest on jakby jednoznacznie z tym, z kim walczyli, tak?
Mhm. Będzie to walka twoja przed własną publicznością? Czym jest dla ciebie taka walka?
No na pewno na te walki tutaj w Poznaniu u siebie w domu mogę, no zawsze mam kibiców, obojętnie gdzie nie walczę, ale tutaj właśnie dużo osób może sobie pozwolić przyjść na taką galę. Teraz będzie to inna hala, największa w Poznaniu, arena, także ona myślę, że pomieści z 3000 osób, jak nie więcej. 4 chyba to jest maksymalnie, ale wiadomo, że coś tam zawsze jest do wyłączenia z technicznych spraw, ale myślę, że ponad 3000 osób będzie, także dla mnie to też jest jako taki nowe doświadczenie, atut też, że no będzie sporo, sporo kibiców i duża, duża hala.
Mhm. Mhm. Czy to jednak właśnie ta duża hala to taki stres, czy jednak mobilizacja, że przyjedzie rodzina, fani?
Bardziej mobilizacja, w tą stronę patrzę, to mnie bardziej jakby napędza i no cieszę się bardzo. Tak jak kiedyś były wielkie, wielkie mecze bokserskie w tej arenie, tak teraz też będę mógł być częścią też takiego wydarzenia i za parę lat może coś tak <laughs> wspomnieć właśnie te walki.
Mhm.
I dobra karta jest przede wszystkim, dużo, dużo dobrych, ciekawych walk.
Mhm.
Jak już mówimy o karcie zbliżającej się, to też nie zabraknie kontrowersji, no bo zobaczymy bonusa BGC. Jak ty to widzisz i jak ty w ogóle na to patrzysz, widząc, że jesteś w tej samej karcie z takim zawodnikiem. Znaczy nie zawodnikiem, tylko no, powiedzmy sobie kontrowersyjną osobą.
W sensie, no, myślałem, że unikniemy tego tematu, ale jak już jest, no podobne ma zdanie wiele osób, tak jak ja, że jakby jest to walka w sumie niepotrzebna, ale też potrzebna w tym względzie, że przyciąga na publiczność.
Mhm.
I byliśmy teraz na konferencji prasowej, to wiadomo, byli też kibice MMA oraz fani właśnie tego freak fightu, także poszerza to jakby ilość osób, odwiedzin może oraz wyświetleń później walk, przyciągnie nowych kibiców i tak dalej.
Mhm.
Na świecie też tak robią, już sięgają też za zachodnią granicą, nawet wschodnią też takie walki.
Mhm.
No, lepiej by było, jakby to był jeszcze ktoś inny, ktoś bardziej sportowy, ale nie patrzę na to w ten sposób, że to jest walka na przykład MMA, o, w ten sposób, o, tak bym to ujął.
Mhm. No i dobrze, to przejdźmy do poprzedniego twojego roku, bo był bardzo udany. Pierwsza walka z Dominikiem Cacko, cały dystans, to także dobre doświadczenie.
Tak, na pewno ta walka mi zapadnie w pamięci, zapadła. Była wojna tam w tym ringu, naprawdę daliśmy tak dobrą walkę, byliśmy walką wieczoru, nikogo nie zawiedliśmy, większość walk na tej gali była amatorskich, ale no, głosy jakby i od Dominika ze strony i oraz mojej tutaj części publiczności, każdemu się podobało. Także no, wiadomość zwrotna była bardzo fajna, pozytywna, walka super.
Mhm.
Taki był plan, żeby właśnie zawalczyć 3 rundy, ale jedna z najcięższych chyba walk jakichkolwiek, kiedykolwiek miałem okazję się bić.
Kolejny start z Tamirlanem Mustafajewem. Zapewniłeś mu pierwszą porażkę w rekordzie. Co możesz powiedzieć o samym pojedynku?
W ogóle mnie zaskoczył Tamirlan od początku. Chcieli mnie rozbijać low kickami, potem jak się okazało, rozmawiałem z jego trenerem. Fajnie, dynamicznie się ruszał. On był bliski poddania mnie, potem ja mu się zrewanżowałem i już tego nie puściłem z rąk.
Mhm.
Także no, walka też bardzo szybka, dużo się działo przez tą rundę. Mocny przeciwnik, no, cieszę się, że się udało.
No i to ostatnie starcie z Sergiusz Uzarek. Kolejny motywujący sukces.
Myślałem, że właśnie co do Sergiusza też myślałem, że w ogóle będzie wyglądać inaczej ta walka. Bardzo mocno tak agresywnie chciał i zaczął w stójce. On jakby tutaj nałożył presję na mnie trochę. Jakieś tam obrotówki.
Mhm.
Jedna była bliska dojścia do twarzy. No ale wyszło tak, że był ten parter, jakoś też czuję progres w tej płaszczyźnie i w zapasach. I też udało się dopiąć chyba moją najlepszą <laughs> technikę trójkąt nogami.
Mhm. To miałeś także debiut w FEN, to już w ogóle odbijmy od tego, w dwie walki. Mimo wszystko czułeś potem, że nie był to odpowiedni moment na wejście do takiej dużej organizacji?
Z tą walką z Kotwicą myślę, że dużo, dużo złego zrobiłem jako w planie jakby taktycznym oraz chyba za szybko ją wziąłem, ponieważ tam zmagałem się z drobnymi kontuzjami, jedna była troszeczkę mocniejsza, też na 100% nie trenowałem, teraz patrzę tak przez pryzmat czasu, nie chcę się tutaj tłumaczyć, bo po prostu no, bardzo fajnie zawalczył i wygrał ze mną, ale myślę, że takie doświadczenie jak teraz uzbierałem przez ten rok, myślę, że było ważne i może gdyby to się pojawiło teraz, to też inaczej pewnie bym walczył, ale cieszę się, że miałem i tak możliwość tam zawalczenia.
Mhm.
No, super doświadczenie, w ogóle zupełnie inaczej wyglądają te gale pod względem jakimś tam technicznym, jak przygotowywania właśnie w tym okresie już walki, jak jest telewizja i tak dalej, zupełnie inaczej, więcej chyba stresu takiego i to też się potem przekłada <laughs> z kolei na spokój w walce. Coś pójdzie.
Docelowym celem jest powrót do FEN?
No nie ukrywam, no chciałbym gdzieś, chciałbym tam wrócić, też chciałbym bić się na coraz to lepszych galach z lepszymi zawodnikami, coraz to lepszymi. No to jest taki cel, tak?
Mhm.
Każdego chyba zawodnika, żeby coraz to bardziej piąć się w górę, wyżej, do większej publiczności, lepsze walki. Tego, o tym myślę, o. <laughs>
Dobra, no to co, na koniec powiedz nam, jakie właśnie twoje cele, plany na rok 2017?
Z racji tego, że za 2016 mi w sumie wszystko wyszło to, co chciałem, tak sobie teraz na początku roku zrobiłem takie planowanie, że tak powiem, i chciałbym stoczyć trzy walki, trzy dobre walki.
Mhm.
Plany takie prywatne zostawię sobie, ale chciałbym właśnie, żeby co najmniej jedna z tych walk w tym roku była na jakiejś właśnie większej gali, typu FEN, być może, że tak się stanie i tego sobie życzę.
Mhm.
<laughs>
No i my tak miejmy taką nadzieję. Trzymamy za to kciuki. Dziękuję za rozmowę i jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, podziękować, to proszę bardzo.
Tak, dzięki bardzo również za rozmowę. Jeśli chodzi o pozdrowienia, to najpierw chciałbym zacząć od takiej prośby do Was, żebyście mogli polajkować właśnie tutaj Fundację Kosmiczną Drogę do Gwiazd.
Mhm.
Na Facebooku ją znajdziecie, imienia Damiana Laskowskiego.
Mhm.
To jest mój najlepszy, największy kibic, prywatnie mój przyjaciel.
Mhm.
Jakbyście dali radę, to można polajkować, udostępnić. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, podziękować oczywiście sponsorom. Klima Raflik, Green Parking Polska, Paradiso Biuro Podróży, Extreme Hobby, firma Życiowe Wyzwanie. I teraz nie wiem, czy się zaplątałem, czy kogoś jeszcze nie pominąłem, ale wszystkich tych, którzy mi pomagają w tym trudnym jakby okresie oraz dziękuję za cierpliwość mojej narzeczonej Kindze oraz braciom za pomoc tutaj, którą mam od nich, dostaję wszystkich codziennie, oraz trenerom Grzegorz Samolewski, Mirek Biernacki, główny sparring partner Jakub Labia, który też będzie walczył na tej gali, oraz wielu, wielu innym osobom, których nie zdążę wymienić, ale o których zawsze pamiętam. Oraz, przepraszam, Mariusz Mazur oczywiście, nasz samuraj. I dziękuję i tyle.